Ogłoszenia dzisiaj na cmentarzu msza święta o godzinie 10 i procesja żałobna. Nie będzie mszy o 11:15. Dzieci zapraszamy do udziału we mszy świętej o 11:30 połączonej z korowodem świętych. O 15:00 dzisiaj dodatkowa msza święta z wypominkami, a po niej zmiana tajemnic różańcowych. Grafik nabożeństw jest umieszczony na gablocie i także dotarł do nas w liście Otwarte Serca. Pisząc imiona zmarłych na kartkach wypominkowych, odczytując je, wyrażamy wiarę, że imiona ich zostaną zapisane w Księdze Życia. W dni powszednie msze święte w Kaplicy Wszystkich Świętych w Sobowie o godzinie 11 do 8 listopada. We wtorek wspomnienie świętego Karola Boromeusza o 15 msza święta i spotkanie wspólnoty wspomożycieli dusz czyśćcowych. W środę o 17 modlitwa Legionu Maryi, o 18 msza i nowenna do Matki Bożej połączona z modlitwą wypominkową. Zachęcam do udziału w tym pięknym nabożeństwie. Wspólnota Rycerzy Kolumba działająca przy naszej parafii zaprasza mężczyzn na spotkanie biblijne, które odbędzie się po różańcu wypominkowym w sali rycerzy. W pierwszy czwartek miesiąca modlimy się o powołania kapłańskie i zakonne. O 18 msza w intencji kapłanów, o 20 w kaplicy adoracyjnej spotkanie wspólnoty wspomożycieli kapłanów. W pierwszy piątek miesiąca spowiedź od 17, o godzinie 18 msza i spotkanie wspólnoty dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa. Zapraszamy kandydatów do bierzmowania z klasy ósmej na katechezę parafialną, która odbędzie się bezpośrednio po mszy świętej o 18:30 w sali parafialnej. O 20:30 adoracja przebłagalna w kaplicy Wieczystej Adoracji. W sobotę od 9:00 odwiedziny chorych. W przyszłą niedzielę to Dzień Solidarności z Kościołem Prześladowanym, zbiórka do puszek na organizację Kościół w Potrzebie. O 15:00 w przyszłą niedzielę również msza święta z modlitwą wypominkową. Na spotkanie z Panem Jezusem w kaplicy adoracyjnej w najbliższym czasie zapraszam mieszkańców bloku przy ulicy Kwiatkowskiego według wyznaczonego grafiku. Natomiast o podjęcie dyżuru proszę mieszkańców bloku przy ulicy Bolesława Prusa 4 z klatek od pierwszej do czwartej, sprzątającym w ubiegłym tygodniu, a także pomagającym przy posprzątaniu kościoła, ponieważ są tutaj prace rusztowania, przygotowaniu kościoła na dzień wczorajszy i dzisiejszy również bardzo dziękuję. W każdą niedzielę nadawany jest program Duchowy Przewodnik. Zachęcam do korzystania. Dziękuję za wszelkie zaangażowanie w prace prowadzone przy kościele, ofiary składane na potrzeby parafialne. Jak widzimy, zostały już zamontowane 3 witraże w prezbiterium kościoła. Pozostały jeszcze prace związane z rozbiórką rusztowania. Jutro ta rozbiórka się rozpocznie, dlatego msze święte jeszcze jutro, w poniedziałek i wtorek będą w Dolnym Kościele, także i nabożeństwo wypominkowe. Za wszelką ofiarność na ten cel składam serdeczne podziękowanie. Bóg zapłać. Na drzwiach kościoła znajduje się apel policji o próbach wyłudzenia pieniędzy w naszym mieście. Zwłaszcza dotyczy to osób starszych. Bądźmy ostrożni. Wszystkim parafianom pragnę życzyć dobrej niedzieli błogosławionej. Pamiętajmy dzisiaj o zmarłych, o duszach w czyśćcu cierpiących. Nawiedźmy także cmentarze, na których spoczywają nasi bliscy zmarli. Niech nasza obecność i modlitwa będzie wyrazem miłości płynącej z naszych ludzkich serc od Kościoła pielgrzymującego. A teraz pomódlmy się, wzbudzając sobie intencje, za kogo chcemy ofiarować odpust zupełny.